Zaju zostaje w tej sytuacji dosyć trudnej. Jeden, jedna eliminacja zdobyta, bomba podłożona, no i trzeba będzie odbijać.
Zywoo raz, potrzebuje jeszcze dwa kolejne fragi. Obity Monesi, ale to nie powinno mieć znaczenia w tym przypadku. Dorzucony granat palący. Zywoo wychylam, trafia Monesiego, pięćdziesiąt osiem H P mniej i tylko czternaście punktów zdrowia, ale brakuje zestawu do rozbrajania.
Jezu!
Czasu jest naprawdę niewiele. Monesi zdradza pozycję Zywoo, ależ on to kończy, nie udało się jeden na czterech, ale sam na trzech. Uhu, Zywoo!
Matko jedyna, co zrobił Zywoo? To było nawet w pewnym momencie przecież jeden na czterech, nawet nie jeden na trzech, bo jeszcze zawodnik tak, jeszcze zawodnik z gniazda ograny, ale z jakim luzem, jeszcze zafejkowana ta paczka, jaka trzeźwość umysłu, on jeszcze spodziewał się rywala, który może zamykać to wszystko od gniazda, potem zdradził się Monesi, wystraszył się, że Zywoo łapie tą bombę na raz, wychylenie od lewej strony, od prawej strony bombside'u, patrząc z perspektywy Monesiego i ten strzał delikatnie przez smoka, no to co on zagrał, niesamowite.
Naprawdę?
Krótka przerwa, moi drodzy.